Seria od A do Z, moi drodzy, literka Y. Tylko właśnie, czy będzie jakieś państwo na Y w tysiąc trzysta pięćdziesiątym czwartym? No są, tylko że to są znowu plemiona. A ostatnio graliśmy plemieniem, więc żeby nie robić znowu Japonia, to wszystko już było. Może wylosujmy inny rok, bo też myślę, że nie ma sensu po prostu robić tego samego, co w poprzednim odcinku. Aha, znowu tysiąc trzysta pięćdziesiąty czwarty. osiemset trzydziesty szósty. Gdzie jest jedno państwo na Y. Jaka? O, i tu już mamy troszeczkę inną sytuację, ponieważ jesteśmy w Afryce i tu już nie ma co kolonizować, jest mega ciasno. Dobrze, moi drodzy, więc od zera do wielkiego kraju. Trudny, agresywność, wszystko jest, zaczynajmy. Najpierw tutaj oczywiście, chyba najpierw sobie tutaj Kongo zaatakujemy, tylko no najpierw trzeba się porozwijać nieco. No i też poprawić relacje z sąsiadami, żeby nas nie atakowali, bo agresywność jest. Tym razem nie zapomniałem. Co my tu możemy zrobić? Szczerze, ja bym nie budował budynków, może chodźmy od razu w ekonomię. Cukier, barwniki, te tematy. Tutaj cały, cały kraj postaramy się rozwinąć. Jakieś tutaj niech będą rywale, coś byle co, żeby tylko było. No i zobaczymy, co tu będzie się działo. O, Kongo już nas wzięło na rywala. I mamy tutaj sojusznika na południu. Dobra, okej, sojusznik fajna rzecz. Ten gość już ma sojusznika, jeszcze nie ma. Może pogorszył z nimi relacje, szczerze? Może tutaj uda nam się coś zrekrutować. No już ma sojusznika, ale może byśmy zdążyli. Mega ryzyko teraz podejmujemy, żeby na start tak szybko wypowiadać wojnę. Ale może będzie git. Zobaczymy. Czekamy na sojusznika może. Z sojusznikiem tu podejdziemy, powinno być spoko. Dobra, dobra, udało się. Pokonany. Jeszcze tu się do nas wraca. Tylko właśnie gdzie? Tutaj na stolicę? Tak, na stolicę. Ale dobra, czyli jego armia właśnie, moi drodzy, przestała istnieć. No i dobra, i o to chodziło. Szybki temat, trochę ryzykownie. Właśnie przyszedł jego sojusznik, ale się udało. Więc już na startu rośliśmy nieco tutaj w siłę. Ryzyko się opłaciło. I oczywiście lecimy dyscyplinkę. Właśnie, ty, punkty przewagi, zapomniałem. Ja to nie wiem, czasami wchodzę do tych gier i nagle ten, wszystko zapominam. Od razu awansowaliśmy na czterdzieste miejsce. Ej, to mega szybko. Ale też w sumie zboostowaliśmy tutaj no, ekonomię. Ale że już czterdzieste? Jak to jest tyle państw, jeszcze Imperium Rosyjskie, dynastia Qing. Nie ma Polski, sadgę, sadgę. Pakt o nieagresji, czemu nie? A tylko gościa byśmy mogli pojechać za te dwa lata jeszcze raz. Bo szczerze to ja nie wiem, czy w dzisiejszym odcinku nie polecimy tak bardziej po podboje, że tutaj sobie teraz gromadzę armię, teraz sobie zmniejszam, yy, teraz sobie zwiększam wydatki, dorzucam sobie tych ziomeczków, trochę tutaj tych armat, szesnaście koła mamy i możemy gościa dobić, tylko wezwiemy sojusznika oczywiście, żeby podszedł. Tutaj przejmowanką, on tam idzie do góry, mamy szesnaście koła. O, <laughs> i nawet bez żadnej bitwy się to wydarzyło. No i pięknie, moi drodzy. Tak jest najlepiej, bo wtedy nie mam żadnych strat w ludziach, co nie? I teraz te tereny sobie po prostu będziemy teraz asymilować. Czemu ten koszt skacze? Dziwne, ale okej. I kolejne wzmocnienie armii. Czy może poczekać na dyscyplinkę? Atak generałów, dobra, niech będzie. No i tutaj na tych, których prowincji nie mogę. Dobra, tutaj barwnik, lecimy w rozwój, tutaj pszenica, czy tam zboże. I będziemy w ten sposób tutaj ekonomicznie się rozwijać, nie poprzez budynki. No jak będziemy mieli więcej, to wtedy możemy próbować. No i znowu możemy gościowi powiedzieć wojnę, więc let's go. Może teraz z bitwą. Atakuje nas, ale ma tylko dziewięć tysięcy, okej.
Wchodzimy tutaj, troszeczkę strat ponieśliśmy, ale tylko jakieś tam trzy tysiące i gitara. Dobra, co my tu mamy następnego? Tu mamy takiego gościa, ale on nas w miarę lubi. Tu mamy takiego mniejszego gościa, byśmy mogli się nim zająć, albo tutaj jeszcze jednego. Tutaj by na razie poprawiał relacje, że my koledzy, bo ci nas mega nie lubią. Sojusz nam wygasł, tylko czy nie możemy zgarnąć lepszego jakiegoś? Tu nie, tu nie. Dobra, to z tym próbujmy. Zanim pogarsza relacje? Ciekawe. Tu mi jakaś luba proponuje sojusz. siedemdziesiąte pierwsze miejsce, niech będzie. No dobra, ziomek, to jak coś, to ja cię mogę podbić, jak nie chcesz. A już teraz poprawię relacje, <laughs> jak ja przestałem. Mamy drugi sojusz, ty mogę mieć dwa sojusze? Nie, jeden. Z tymi tutaj. No dobra, też może być. W sumie bez większej różnicy. Zwiększyłbym sobie armię nieco. Do dwudziestu tysięcy. Uuu, tutaj się jakiś mocny sojusz zrobił, aż trzy państwa. Co my możemy dojechać? Tych możemy dojechać. Ci zareagują. Dobra, spróbujmy co nieco. Tutaj się zakręcić. O, ziomek idzie. jedenaście koła. Uuu, ale ich jedziemy. Dlaczego czterdzieści jeden, trzydzieści? Ona trochę lepsze jednostki elitarna. Nie, no tutaj w sumie, no tak ciekawie. Dobijmy mu tą armię, żeby zniknęła. Dobrze. Co nieco gościu tam miało w tej armii. No i mamy to. Na razie proste idą. Na razie bardzo łatwo i przyjemnie idą te wojny w Afryce. No ale trzeba będzie zaraz się porozwijać. Bardziej ekonomicznie. Bo zarobki mamy śmiesznie małe. Więc poprawmy relacje z sąsiadami i zobaczymy, co da się tutaj ogarnąć. Pieniędzy mam naprawdę mało. Więc teraz skupimy się na ekonomii i zobaczymy, jak się świat rozwinie. No tutaj widzę, że Norwegia i Szwecja jest wasalem Imperium Rosyjskiego, więc nieciekawa dla nich sytuacja. Ja bym tego gościa jeszcze raz pojechał tutaj. Już nie zarabiamy, nawet pięć, pięć dukatów, jak mamy wyłączoną armię. To dalej mało, ale powoli do przodu gdzieś się rozwijamy. Oj, generała nie ma. A nie będzie ten ziomek. Dobra, czy my go wchłoniemy już całego? No tak, no bardzo fajnie. Kolejne tereny zdobyte. Też zaczniemy sobie inwestować właśnie tutaj w jakąś stolicę, w jakąś akademię. W ogóle już tak szybko jesteśmy w top dwadzieścia państw. Bardzo szybko się pniemy do góry. O, siedem siedem generał, nice. Dyscyplinkę tutaj rozwijamy bardziej. Tego gościa byśmy wjechali sobie tutaj, tylko na spokojnie. <laughs> Zapomniałem, że miałem przyspieszony czas. I tam ziomek już mi biega. Co ty robisz? Opanuj się. Ej, ja przegrywam! Co jest? Dobra, sojusznik mi tam coś tam działa. Daj tego ziomeczka. Gdzie uciekasz? Dobrze, złapany. Tylko dojechać do końca. Dobrze, nie ma go. No ten jego sojusznik go olał sobie, idzie przejmować mi jakieś tam wybrzeże. No i nawet <laughs> nawet git, nie, nie musiałem się z nim bić jeszcze raz. Nawet mu mogę zabrać trochę terenów. No i tutaj one widzę, że fajnie rozwijają te prowincje, więc ja już tak swoje prowincje mogę tak troszeczkę olać, bo będę przejmować od nich już fajnie rozwinięte. A tutaj bardziej się skupić właśnie na armii, żeby armia była lepsza i silniejsza. No dwadzieścia osiem tysięcy armii to, to już możemy nieźle podziałać, sądzę. Sojusz mi się skończył. Niestety nasz kolega już sobie wziął inny, ale, te, te, ale tego byśmy chyba pocisnęli. Zobaczmy, gdzie on ma sojusznika. Mega daleko i to jeszcze małego. piętnaście koła, no to powinniśmy dać radę na luzie. No, piękna bitwa, szybko poszło. Ja sobie w międzyczasie tutaj już akademię rozwijam, żeby nasza potęga militarna rosła. No złapał mi coś tam, dobra, trochę straciłem armii, ale jest okej w sumie. Hyc, hyc, to całość bierzemy, jeszcze sobie trochę pieniędzy weźmiemy na asymilację terenów i powoli się tutaj będziemy stawać potęgą afrykańską. Kto jest w ogóle pierwszy? Królestwo Wielkiej Brytanii. No wiadomo, oni są sporzy. Później Rosja i Francja, Austria. To ich dogonić i przegonić będzie ciężko. Tutaj teraz się rzucimy. Siema ziomek, dwanaście koła armii. Z czym wy do ludzi? Z czym wy do ludzi? To jeszcze mnie atakują, spoko, spoko, jakoś tam sobie daję radę. A my jesteśmy w ogóle plemieniem? A no tak, zapomniałem. Musimy przejść sobie na monarchię, bo mamy przez to słabszy atak. Dobra, tu bierzemy. Oj, nie wezmę wszystkiego, okej. No w sumie to już taki większy kraj. Jedną prowincję im zostawię. O, proszę bardzo. Właśnie, zapomniałem. O, punkty przewagi w ogóle. Dyscyplinka już na maksa. Maksymalne morale armii. Jakieś propozycje sojuszu, ale szczerze na razie nie potrzebuję. Yy, I teraz tak, wejdź sobie tu. Czekajcie, gdzie to było? Plemię. Nie, jak się zmieniało? O, tutaj plemię. Minus dwa, właśnie czas budowy, koszt budowy. Właśnie, to trzeba pozmieniać. Przejdźmy sobie na monarchię. Aha, punktów trochę brakuje, gdzieś dwa. No i dobra, stajemy się monarchią. Jaka monarchia? Zmienimy sobie kolorek, albo dobra, bez sensu, bo będziemy wczytywać grę w razie czego to ten kolor zniknie. No to jakieś możliwe te, w ogóle bunty, trzeba to ograniczyć. O, mamy kopalnię diamentów, bardzo dobrze. Trochę tutaj pobuduję teraz, jak mamy te koszty już takie normalne budowy. Zróbmy sobie armię do czterdziestu koła. To już na pewno tutaj będziemy niezłą potęgą militarną. Ulepszymy sobie jeszcze jakieś tu jednostki. Spoko, ciężka kawaleria. Pięknie. No to co? Północ czy południe? Możemy iść na północ, no i może później się gdzieś tam powalczyć z jakimiś państwami europejskimi. Tutaj widzę, że Francja się wbiła. Jeszcze jest Wielka Brytania. No z nimi na pewno będzie ciężko, a może właśnie tak bardziej na południe, bo z drugiej strony, jak się z nimi spotkam, to <laughs> oni nie będą prości do pokonania. Co my tu mamy? Tu mamy jakieś takie trzy kraiki. Czy ja dam radę trzem państwom naraz? Myślę, że jest możliwość. Dobra, tutaj wydatki, albo dajmy sobie wydatki nawet na maksa. Na czas wojny. Tutaj piętnaście koła, dobra, zniknęło. Tutaj idę, widzę, że idzie jak szesnastka. Dawaj, dawaj, dawaj tą szesnastkę. Dobrze. Pokonani. No i przejmujemy. I mamy to. Żaden problem. Ty, mogę pokonać dwa państwa naraz. Nice. W ogóle mamy bardzo mały kawałek świata, a już jesteśmy w top dziesięć, co nie? Imperium Osmańskie, a myślałem, że jest też wasalem Imperia, Imperium Rosyjskiego, ale jednak nie. O, Japonia tutaj znika powoli. O, flaga Polski, widzicie? To jest Królestwo Polskie, jednak istnieje. Może trochę sobie w poligony zainwestujemy, albo nie. Lepiej będzie iść dalej tutaj w, w Akademię i stolicę. Zacząłem rozkminiać, co tu rozwijać, a zapomniałem, że wcale tak wysoko nie stoimy ze wszystkim, więc trzeba to ruszyć. Stolica na maksa, tutaj zaraz damy do sądy na maksa. No i lecimy z Akademią. Możemy mieć sto dwadzieścia siedem tysięcy wojska, ale szczerze, jakbyśmy zrobili drugą armię, która miałaby czterdzieści tysięcy, to i tak już byłaby niezła potęga i byśmy mogli sobie wszystko fajnie poprzejmować i zacząć mocną koloryzację Afryki. No, no ale sobie strzelimy tutaj taką armię, proszę bardzo. Dwie armie po czterdzieści koła, piętnaście, jedenaście generał, tutaj trzynaście, trzynaście, spoko. A akademię prawie na maks, tutaj jeszcze właśnie jeden poziom strzelimy sobie i możemy sobie zacząć robić centra poborów, żeby ten manpower też się zgadzał, że w razie czego się szybko regenerował. No, jak tak damy, to zarabiamy po trzydzieści sześć, więc całkiem nieźle. I właśnie myślę, że właśnie lepszym pomysłem będzie pójść na południe. Gdzieś tutaj starać się te państwa podbijać jedno po drugim. A tutaj mamy w ogóle wasala Portugalii, to z nim akurat chcemy mieć dobre relacje. Też Portugalię byśmy mogli pojechać. Która jest Portugalia? piętnasta.
Pania trzynasta, my jesteśmy już na siódmym miejscu. Mega szybko. O, Cesarstwo Austrii zjadło Prusy. Tutaj jeszcze się chyba wbili na Osmana, ale Osman dalej piąty. Tutaj nie, to były tereny Austrii, już kumam. Francja też tutaj trochę szaleje. Stany nic nie robią. Dobra, z tym sobie pierwszym pogorszyłem relacje, więc możemy zaczynać atak. Cyk, tutaj dzień dobry, żegnam, witam. Wchłaniamy, cyk, asymilacja i zaraz będziemy leć kolejnym. Na przykład tutaj z kolegą, jakaś jeszcze luba zareaguje, ale tutaj no praktycznie te państwa no są słabiutkie i możemy ich wchłaniać nawet dwa za jednym zamachem. Jedyne co muszę patrzeć to na agresywną ekspansję. No ale to są te takie tereny, że to po wojnie wchłaniam dwa państwa, jest tylko dziesięć agresywna ekspansja. Teraz tutaj sobie polecimy na tego ziomeczka. No nawet nie muszę za bardzo tutaj patrzeć, bo no znowu dwa państwa wchłaniam. Chłopaki po prostu zaspali, chłopaki zaspali. Nasza armia robi się coraz silniejsza. No niestety dali mi pooddychać. Jeżeli dacie Ryniowi pooddychać w grze, to prędzej czy później was dojedzie. Tu możemy tego gościa zaatakować sobie. Myk, pyk, elegancko. Jeszcze co? Tu możemy gościa, no i elegancko, to dawaj, to od razu sobie też go wchłoniemy. I możemy tego gościa jeszcze zaatakować, też bez większych problemów. Biorę wszystko po prostu. Wchodzę do sklepu i wyczyszczę wszystkie półki, no nie? Ja te, czter- te czterdzieści tysięcy armii, znaczy no w sumie osiemdziesiąt, to tu robię wszystko, robię wszystko co chcę. Tylko niestety punktów mi brakuje, więc żeby nie zabrakło, to trochę tutaj może ekonomicznie się rozwinę. Bo jak jesteś większym krajem, to wtedy mogę więcej brać. Ciekawy case. Trochę tutaj ekonomię teraz popchnę. Może jak tą ekonomię już rozwinę, to teraz będę mógł wchłonąć. Zaraz zobaczymy. Tak, moja teoria jest, moi drodzy, prawdziwa, że im jesteście bardziej rozwiniętym krajem, możecie brać więcej prowincji wroga. Doskonale, jestem jakimś tam największym producentem, ciekawe czego. Barwniki, bawełna, kość słoniowa, miedź, diaksy drugie miejsce. No tu już mamy kolonię brytyjską, którą teoretycznie byśmy mogli zdobyć. E, tylko kwestia jest taka, no może Brytania tutaj przypłynąć, a Brytyjczycy, ale Brytyjczycy są, powiem, no dwieście tysięcy wojska mogą mieć. W ogóle jakieś tam ery dobrobytu przeżywamy. Dobra, a ile możemy mieć armii? Hmm, sto czterdzieści jeden tysięcy. Czy możemy coś tutaj jeszcze tutaj tylko generałów ulepszyć? Tu możemy jakichś ziomków jeszcze sobie popodbijać. Hit, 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 hit. Pięknie, pięknie. Ty tutaj trzy kraje były? No dobra. No właśnie były, czas przeszły, moi drodzy. Kogo my prześcignęliśmy już? Imperium Rosyjskie, Imperium Osmańskie za Wielka Brytania, Francja i Austria. Tu jeszcze mam takiego ziomeczka, więc może go podbijemy. Ej, jeszcze mam inny plan, widzowie, na te kolonie. Właśnie sobie właśnie rozkminiłem taki jeden temat, że kolonia kolonią, ale właśnie to jest osobne państwo, więc osobne państwo. Nie ma sojusznika? Kurde, ja chciałem zaatakować jego sojusznika i wtedy go wchłonąć. No faktycznie, sojusznika nie mają. Hmm, chyba że trochę pójdziemy tutaj w dziedzictwo. Zapiszmy gierkę, czytajmy gierkę i zobaczymy, czy, moi drodzy, tutaj limit wojska się zwiększy. Mamy sto siedemdziesiąt trzy tysiące, czyli dwie armie, powiedzmy po osiemdziesiąt tysięcy ludzi, miałyby prawo bytu, tylko czy uda mi się to podbić, nim Wielka Brytania tutaj dopłynie. Wielka Brytania trochę dostała po głowie, więc jest osłabiona. Na razie sobie zruszmy tutaj czterdzieści koła, poczekam aż się manpower zregeneruje. Tutaj wydatki dajmy większe.
Rosja nas wzięła na rywala, co ciekawe. Dobra, mamy dwóch generałów, osiemdziesiąt koła armii, chodźmy tu. I teraz tak, wypowiadamy wojnę, no i spróbujemy, spróbujemy szybko gdzieś tutaj wbić. Wylecie tą jedną armią tutaj, druga osiemdziesiątka idzie tutaj. Może się uda, może się uda. Tutaj niech się wbiją. My tu idziemy w stronę stolicy, nawet razu tutaj na stolicę. Tutaj sobie wybrzeże podbijamy. Halo, gdzie oni mają armię? Bo ja im stoi na stolicy. A tu są, siedemnaście koła. No dobra, dobra, dobra. Spotkamy ich tu? Spróbujmy. Dobrze, mamy ich. Dobra, zniknęli całkowicie. Dobra, udało się. <laughs> A tak się, a tak się cykałem tej Wielkiej Brytanii. A udało się to na luzie za darmo wziąć praktycznie. I tak samo możemy zrobić tą portugalską kolonią, tylko portugalska kolonia też nie ma żadnego sojusznika. Nikt tu kolegów nie ma. Możemy jeszcze zboostować ekonomię. W ogóle diamentów. Ło, dwanaście kopalni diamentów będziemy w sumie mieli. Całkiem, całkiem, moi drodzy widzowie. Hajs się zgadza, że tak powiem. Oni jeszcze w sumie mają jeszcze mniejsze państwa. No teraz bym szczerze chyba bym pokonał Portugalię, tak mi się wydaje. Nawet jakby doszło do jakiejś tutaj wojenki. Portugalia tam nie była zbyt silna w tej Europie. No i w sumie aż dziwne, że tak szybko udało nam się, moi drodzy, tutaj rozwinąć i tak szybko ogarnąć tematy. No dobra, mamy dwa tysiące pięćdziesiąty dziewiąty rok tak naprawdę, ale no już tak wydaje mi się mega prędko. Takiego małego państewka do takiej potęgi tak naprawdę. No bo tutaj co? Zaraz te, wystarczy... Ej, ja maznę trochę ekonomii i, i zaraz, moi drodzy, będziemy top jeden. Patrzcie to. Cyk, cyk, cyk. Jeszcze zmniejszymy koszty budowy. Zwiększymy sobie produkcję, już mamy zwiększoną. Koszt budowy, let's go. Jakieś tam różne opodatkowania sobie wprowadzimy. Postawimy sobie kilka fabryk. O, już było, było, widziałem. O, i jest jedynka, moi drodzy. Jest numer jeden na świecie. Dziękujemy, dobranoc. E, koniec odcinka. Serio? Nie. E, będziemy, moi drodzy, dalej gdzieś tutaj lecieć. O, podbijmy sobie tego ziomala. A, może bota włączę sobie. E, pokolorujmy ten świat, pokolorujmy. Tutaj podbijmy wszystko, co się da. Jako Afryka. Let's go. Możemy tutaj przecież sobie jeszcze gdzieś tam akademię rozwinąć. Podbić ziomali. Oni już w ogóle tutaj mają jakieś sojusze. Dzikie, mega dalekie. Co prawda Wielka Brytania trochę tutaj w Afrykę wbiła się, ale to im nic nie da. Jakiś Igbo, Igbo. Znikasz Igbo. O, możemy mieć, moi drodzy, dwieście tysięcy armii. Ej, lecimy na jakieś państwa europejskie? To w sumie brzmi jak plan. Akademię mam porobione. Można by spróbować. O, punkty przewagi. Dawaj atak generałów. E, tutaj jeszcze było to do ulepszenia. Jeszcze akademia tutaj dwa razy w górę. Mamy jedenaście koła na koncie. To sobie weźmiemy te centra poboru. Niech się porobią, żeby nie było stresu o armię. Tutaj jeszcze chyba jeden punkt mogę rozdać. I mieć jeszcze troszeczkę lepszych generałów. Dobra, wszystko pięknie, miło i sympatycznie. Generał dwadzieścia trzy szesnaście. O, Wielka Brytania tutaj zyskała nieco terenów. W kogo wjeżdżamy? Nie no, Wielką Brytanię chyba wjedziemy sobie, co nie? Dawaj tutaj. Oni mają z kimś sojusz? Z Imperium Rosyjskim. No, nieźle. To mnie nieco zaskoczyli. Dawaj tu jakiegoś generała pod atak. Atak jednostek powinno być git. Zobaczmy. A jeszcze ulepszyć jednostki? Ja już chyba ulepszałem. O, siedem tysięcy tylko, no to ciekawe. Ląd zdobyty przez afrykańskie państewko. No co, to byłoby na tyle, co nie? Halo, Wielka Brytania, co ty odwaliłaś? Gdzie ty masz armię jakąś? O, coś płynie. O, jest tutaj armia, dobra, ale pokonana. Ile? Czekaj, jak oni mają? trzynaście osiemnaście. Nie, oni mieli ile?
osiem akademii, a ja mam dwanaście dziesięć. No to nawet ty, oni, to ja generałów po prostu mam lepszy. No, kolejna armia zniszczona. Eee, łatwiutka. Ta Wielka Brytania. A mnie dziwi, że Imperium Rosyjskie tak średnio reaguje. Tutaj kolejna armia, łapać, łapać, łapać. Zniszczyć, dobrze. Teraz przejmować. O, tutaj coś Rosja biega za nami. Oj, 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 dobra, jest bitewka. Ale dajmy radę, dajmy radę. Chociaż troszkę, troszkę dostaliśmy po głowie. Dobra, Wielka Brytania. A żeby ci tak nie niszczyć życia, to ja sobie wezmę od ciebie Irlandię. Żeby mieć taki fajny przyczółek w Europie. Takie y, państwo portowe dla nas, o. No ale trochę teraz ta ostatnia bitwa, gdzie już jednostki rosyjskie przybyły, trochę dostaliśmy po głowie. No, od razu ktoś tutaj się wbił. Francja wykorzystała sytuację. No Francja to potwór raczej. Nawracamy protestantyzm na wiarę. Nie wiem, co tam jest. Anima... Nie wiem, mamy co? Animalizm? Nie. Fetyszyzm. Okej, nie wiem, co to jest. Francja piętnaście dziewięć. Oni chyba tutaj po mocno poszli w te, w jakieś może punkty czy coś. E, właśnie, my sobie jeszcze możemy tutaj przecież zwiększyć, mając tyle pieniędzy. Maksymalny poziom Akademii Wojskowej, maksymalny poziom Akademii Wojskowej dla generałów, maksymalny poziom doradców sobie jeszcze weźmiemy i tutaj weźmiemy sobie tych doradców lepszych i żeby była większa pula. I teraz jakbyśmy ulepszyli sobie właśnie, teraz całkiem nieźle tą akademię. dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy jednostek. Liczę, że będzie lepiej, że trzysta będzie tysięcy. No bo gdybyśmy mieli zawalczyć z Francją, Francja, z kim ty masz sojusz? Sardynia tylko. No dobra, dawaj Francja, zobaczymy, czy damy radę z tobą. Tylko ja nigdzie nie płynę, ty płyniesz tutaj do mnie na Irlandię. Atak jednostek na maksa, atak generałów na maksa, bocika wyłączamy. A może tutaj na Wyspy Brytyjskie sobie podpłynę, że tutaj zdobędę im tereny i oni będą zainteresowani, żeby tutaj podpłynąć i odbić ten teren. O, już, już, już Francja się tutaj zbiera. Dobrze, mamy szesnaście koła na razie jakieś, no to to będzie szybki temacik. Jeszcze jakaś pięćdziesiątka, ok, sto trzydzieści pięć tysięcy. Ojojoj, ojojojoj, oj, ej, oni jadą mnie. No, że tak powiem, nieciekawa sytuacja. Ucieknijmy stąd. Musimy zregenerować siły. Dobra, i tutaj znowu się klepiemy. Ty siedem koła tylko? Co jest? Francja, ty manpowera nie masz? Co jest? Dobra, siedemdziesiąt sześć koła znowu, okej. Ale tutaj pokonani. Dobra, to jest jakaś sześćdziesiątka. Wydatki na maksa mamy armii. Dobra, dobra. Dobra, czyli nasi ich jedziemy. Ale ja trochę cierpię na brak manpowera, ale nie wiem, czy zaraz tej całej francuskiej armii nie zniszczymy po prostu. To jakieś piątki, ósemki biegają, co to jest w ogóle? Wygląda, jakby Francja nie miała manpowera. O, teraz tutaj już dwadzieścia osiem, okej. Trzeba nieco uważać. Dobra, tutaj się w nas wbili, ale okej, pokonujemy ich. No, typa, jeden tysiak tu biega. Dobra, na razie wygrywamy, wygrywamy, wygrywamy. Ale ten manpower mógłby się szybciej regenerować. Ale oni bardziej cierpią niż ja, z tego co widzę. No ale powiem wam, Francja, Francja taki wyrównany przeciwnik. Wcale tak łatwo nie idzie. Ale w sumie jakoś tam nie przesadzaliśmy za bardzo z punktami dziedzictwa. Jeszcze ta Sardynia, okej, okej. Jak mi się regeneruje manpower szybciej niż im, to jest git, co nie? Ja chyba poniszczyłem te wojska, bo nie za bardzo widzę, żeby tutaj Francja cokolwiek miała. O, coś biega, dobra, dziewięć koła padło również. I na Paryż, Paryż zdobyty. Odwrotna kolonizacja, moi drodzy. O, tu z tyłu jakieś jednostki, ale znowu malutko. A my już tu mamy pięćdziesiąt koła. E, Nie dzielę tych armii, bo cykam się, że tu zaraz mi coś po prostu może mi tę jedenastkę całkowicie zniszczyć. Dobra, mamy to. Co byśmy chcieli od Francji? W sumie Francję to byśmy chcieli na przykład wywalić z Afryki, bo Afryka nasza. Dzięki, nara. Tutaj to wybrzeże, a tu już nie weźmiemy. A dacie nam tutaj to? Nie. Mhm. No rad, tyle syknie. Trzy koła na asymilacji. No dobra, niech będzie. Nasze jednostki wróciły do naszej afrykańskiej Irlandii. I co tu zostało? Cesarstwo Austrii, Francja w sumie, nie no, w sumie to jest samo tutaj tak naprawdę. Więc moi drodzy, udało nam się ponownie. To był przedostatni odcinek serii od A do Z. W następnym odcinku z tej serii to będzie ostatni odcinek. Udało nam się dzisiaj stworzyć potężne afrykańskie imperium z małego państwa. Powiem wam, że ten osiemset trzydziesty szósty to też taki dosyć prosty scenariusz. Dziwi mnie, że trochę Stany Zjednoczone tutaj nic nie zrobiły. Qing sobie zjadł tutaj Japonię. Imperium Rosyjskie sobie też na-, nieźle poradziło, ale dziwne, że tutaj z Austrią się nic za dużo nie działo. No ale tak ogólnie to świat taki mało się działo na tym świecie, wam powiem. Więc ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.